Dobra. Jakby przygotowywuję się Halloween, więc wam chcę polecić jakieś kosmetyki, żeby można było się pomalować na ten Halloween, bo dostałam od mamy je perfekcyjne, więc wam pokażę. Dobra, mam taka glinka, to jest błyszczyk taki nawilżający. No, tak w Rossmannie to jest to wszystko. Teraz palety. Są dwie osobne te palety, są przecudne w środku. Ja niektóre kolory już się pomalowałam nimi, żeby przetestować, jakie by można zrobić sobie na twarzy, nie? Jedna jest z farbkami, a druga jest z cieniami i odróżnia się, z tyłu są pokazane. Okrągłe to są cienie, a to taki kształt jakiejś takiej bomby z takim łamanym czymś, to są farbki. I cała ta paleta, ona się tak składa. Tak. I w środku farbki się prezentują tak, a cienie się prezentują tak. To jest przepiękne. One mają takie w środku gwiazdki. Takie, nałożyłam sobie na palec. Jakaś mień. No. Jeszcze pójdę po dwie takie błyszczyki, ale nie polecam ich, bo one się tak strasznie nie da ich zmyć. Że jak ja próbowałam zmyć dosłownie czerwoną, to byłam cała czerwona, za chwilę wam pokażę. Dobra, mam tylko czerwoną, bo tamtą gdzieś porzuciłam. Ona tak wygląda, czarna się nie odróżnia, po prostu to jest czarne, bo to jest taki błyszczyk. I on ma w środku brokat. I chodzi o to, że jak się posmarujesz i chwilę poczekasz, to ci się pojawi brokat. No ten brokat mało widać, więc i tak nie polecam. Jest na maksa czerwona.
Czekaj. To czerwone coś to jest też szminka. I ona jest taką czachą. Taki ma wzorek. Więc ja wam najbardziej polecam ten błyszczyk, bo mega nawilża. I te dwie palety, jakby one są. Są jeszcze różne jakieś kosmetyki tam, ale mama raczej nie chce takich kupować, bo tam jest jakaś róża, którą weźmiesz palcem, już się psuje. To ja takiej nie chcę. Więc tak, mamy raz, dwa, trzy, cztery kosmetyki, więc pa!